3 dni stadion miejski przy Alei Piłsudskiego w Łodzi zostanie oddany do użytku, a od 10 do 12 lutego zwiedzać go będą mogli kibice. RTS Widzew swój pierwszy mecz na nowym obiekcie rozegra 18 marca. Zmierzy się z Motorem Lubawa. Tak jeszcze w lipcu wyglądały trybuny na nowym stadionie Widzewa. Dzisiaj wyglądają tak. Obiekt jest już gotowy do użytku. Pomieści dokładnie 18 008 kibiców. Jest wyposażony w szatnię, salę służącą do rozgrzewki, miejsce odnowy biologicznej dla zawodników. Na piętrze jest tak zwana sala kolumnowa. Tutaj będzie m.in. restauracja. Kolejne piętro to już 24 loże dla VIP-ów.
To są takie moje dzieci, te stadiony i bardzo bym chciała, żeby były w pełni wykorzystane, żeby naprawdę przyniosły szczęście naszym zawodnikom, żeby się obie drużyny pięły jak najwyżej.
To jest taki dom dla kibiców, dla zawodników. Atmosfera niepowtarzalna, którą potrafią ci kibice stworzyć, myślę, że doda skrzydeł naszym zawodnikom. My jako zarząd zrobiliśmy wszystko, żeby to byli zawodnicy o odpowiednim charakterze. Oczywiście poziomie sportowym, który zagwarantuje ten awans, chociaż zdajemy sobie sprawę, że sytuacja w tabeli jest trudna, ale ja jestem przekonany o tym, że dla Widzewa nie ma trudnych sytuacji.
Od 10 do 12 lutego stadion będzie otwarty dla kibiców. 10 lutego wycieczki czekają na wszystkich posiadaczy karnetów RTS Widzew, a 11 i 12 obiekt będą mogli zwiedzać wszyscy mieszkańcy Łodzi i regionu.
Wycieczki będą się odbywały w godzinach między 11 a 18. Wszyscy chętni będą się zbierać w trybunie południowej przy wejściu D6 i stamtąd co 15 minut będzie wyruszała kilkudziesięcioosobowa wycieczka i będziecie Państwo mieli okazję, łodzianie, kibice, również i w sobotę, w niedzielę obejrzeć te miejsca, które na co dzień nie będą dostępne dla kibiców.
Czyli na przykład areszt. To tutaj będą kierowani wszyscy ci, którzy na stadionie będą się nieodpowiednio zachowywać. A uroczyste otwarcie obiektu sportowego nastąpi 18 marca, kiedy to Widzew rozegra pierwszy mecz na nowym stadionie z Motorem Lubawa.
Mam nadzieję, że będzie to obiekt szczęśliwy dla nich. Będziemy się cieszyć kolejnymi awansami drużyny, tak żebyśmy mogli pomyśleć z takim optymizmem w perspektywę następnych lat, że stadion zapełni się rzeszami kibiców.
Stadion kosztował około 125 milionów złotych, a z przebudową dróg blisko 150 milionów. Ma 640 miejsc parkingowych.